Jeszcze się ledwo trzyma. No i tam mamy tablicę. Zarąbista. Chyba jakieś zebrania tu mieli i omawiali, ile zboża mogą przyjąć. Trzeba tam jakoś podejść. A tu rów ogromny. Może to uda się zobaczyć potem. Po wyburzonej części, w której było trzymane zboże. A tak wygląda budynek tutaj od tyłu. No i jesteśmy. Trzeba być trochę cicho, bo mimo wszystko człowiek jest tutaj intruzem. No i trzeba też uważać, bo jest wiele przeszkód.
No się.
Ło, <laughs> siema.
Ja zapierdalam na górę. Nie wiem, na ile mi starczy baterii.
Tutaj widać ten cały dół.
Będę czekał na górze.
Okej, okej. Nie, ty czekaj na mnie. No to cóż, to idziemy na górę. Oczywiście do środka prowadzą schody. No ale wiadomo, jak to się wchodzi schodami. Na sam dach. Winda jest, ale ona nie działa. No i tutaj na każdym piętrze coś się mieściło. O, tu jest szyb windowy. Nie jesteśmy wysoko, więc można trochę spojrzeć. Ale tutaj na każdym piętrze coś było. Co? Biuro? Nie wiadomo co. Tak naprawdę? Bo zboże było trzymane w budynku, który przylegał tutaj za tą ścianą właśnie. Może potem będzie to lepiej widać. Naprawdę idzie się zmęczyć. A oprócz tego, że idzie się zmęczyć, no to nie ma żadnej barierki, żeby się przytrzymać. I to jest właśnie trochę takie tutaj akurat niebezpieczne. Ale jednak warto. To już jest prawie sama góra. I zaraz spróbuję pokazać. Ojej.
Spróbuję pokazać. To. Ten otwór wielki to jest miejsce, gdzie znajdowała się ta druga część budynku. Prawie tak samo wysoka jak ta. Może niższa jakieś 2-3 piętra. Tutaj było składowane zboże. A w tym miejscu już bardzo blisko samej wieży, samego szczytu dachu. Jak na razie sobie nocują gołębie. Jest ich tutaj dość sporo. Znalazłeś coś ciekawego tam?
To gołębie straszyły.
Ojoj, tutaj widać jakiegoś gołąbka. Biedny się zaplątał w tym miejscu. No to co? Właśnie. Idziemy na górę. Tam będzie to, co najciekawsze. I tak to tutaj wygląda. To już jest szczyt. Trochę prywaty, bo ja takie rzeczy lubię. To jest maszt radiowy. Te cztery tutaj elementy. Raz, dwa, trzy, cztery. To są anteny, z których nadawały rozgłośnie radiowe. No i co? Na dachu najciekawszy jest chyba widok.
Chciałbym zaznaczyć, że ominęliśmy dziurę
Jaką dziurę?
w ścianie.
Dziurę, no właśnie, minęliśmy dziurę w ścianie, ale jakoś to pokazałem. Może z zewnątrz to będzie fajnie widać, jak potem zajdziemy już.
Tamtędy jeszcze
Popatrzcie, jaki tu jest widok.
Uwielbiam dziesięciokrotny zoom.
Popatrzcie, jaki piękny widok. Tam w oddali jest piąte osiedle, jest końcówka Zatorza, Sonata, bank. Wszystko. I rozwalone drzwi, przez które da się na szczęście tutaj wejść. Gdyby nie to, że są rozwalone, to w życiu bym tu nie trafił. Kolega Adam przed chwilą tutaj znalazł właśnie takie... Co, jak to się nazywa? Co to jest?
Ja bym to Cążkami.
Cążki do grilla. I one wiszą sobie właśnie na tej ścianie, która jest ceglana. W ogóle cały budynek jest fantastyczny. Jest z cegły. No i szkoda, że nie ma tamtej części budynku, która została wyburzona. Tam były przepiękne takie zdobienia właśnie na górze przy dachu. Tutaj na wieży też oczywiście one są. Spróbuję potem z dołu pokazać jakoś i w ogóle pokazać kilka, kilka takich miejsc, które były charakterystyczne dla tego obiektu. Tutaj jeszcze, a tam sobie wlazł właśnie za taką budkę, jak to nazwać? Kontener. Kontener nadawczy sieci komórkowych, o ile się nie mylę tutaj, bo nadajniki radia, a nadawało stąd Radio 66, Radio Flash, Planeta, potem Z-Gold, Meloradio, RMF Max. To wszystko mieściło się, o ile się nie mylę, tutaj pod tą częścią dachu. Tam gdzieś w maszynowni windy, czy koło maszynowni windy, tam te wszystkie elementy nadawcze były usytuowane. A to jest też ciekawe, bo mamy tutaj takie dziwne urządzenie ze starą, zardzewiałą liną. Ona oczywiście prowadzi tutaj, gdzieś na dół. Może spróbuję się tam lekko wychylić. Gdzieś tam tą liną kiedyś coś wciągano. Jakieś różne dziwne elementy na ten dach. Taki kołowrotek sobie tutaj znaleźliśmy.
Nie?
Ty, a widziałeś, co jest tam?
Gdzie?
Tu. Trawnik. Normalnie to jest taki, nie wiem, właśnie nowoczesny styl, nie? Że na dachach bloków można się sadzić sobie łąki. Super w ogóle. No zarąbiście. Jak to przyroda potrafi sobie znaleźć miejsce, nawet na dachu wieżowca, bo można tak nazwać ten budynek, jest tak wysoki. Coś fantastycznego. No i tutaj popatrzę sobie jeszcze raz na ten widok. Dla tego widoku warto tutaj wejść. Jest naprawdę niesamowicie. No, trzeba przyznać, że widok jest fajny, ale też trzeba przyznać, że strach tutaj trochę być, bo ogólnie te budki, przy których stoimy, jest widać z dołu. I to jest trochę takie przypałowe, bo jak ktoś tutaj spojrzy, zwróci uwagę i zaintryguje się tym, dlaczego ktoś tutaj chodzi, no to może oczywiście wezwać odpowiednie służby. A co jest jeszcze gorsze, to na dole jest budka z ochroniarzem. On oczywiście bardziej chroni cały teren, cały ten kompleks w tej chwili logistyczny, bo tutaj powstały już, ja wiem, z 10 lat temu Takie oto obiekty jak ten. Centra logistyczne. Tutaj sobie przyjeżdżają tiry, coś tam przeładowują i tak oto to całe terytorium elewatora zamieniło się przebranżowiło się po prostu. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy rolnicy przyjeżdżali tutaj ciągnikami, podjeżdżali, ładowali to zboże. Ono było takimi rurami odsysane do góry do tego obiektu, gdzie było składowane w elewatorze, a potem podjeżdżały sobie pociągi z jednej i z drugiej strony tego budynku i to zboże było przesypywane na wagony. Zejdziemy sobie chyba już na dół, czy jeszcze coś tu oglądamy. Jak zejdziemy na dół, to wtedy może z zewnątrz, już zza płotu, gdzie będzie bezpiecznie. Będzie można trochę więcej pokazać, opowiedzieć i przede wszystkim zobaczycie, jak wygląda ten budynek pozbawiony części, gdzie był elewator. Jest jedna wielka, ogromna dziura w ścianie. A teraz trochę historii, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wyglądało wcześniej, jak wyglądał obiekt, którego już nie ma. Część obiektu, duża część obiektu, w którym było przechowywane zboże, o którym wiele razy już w tym filmiku wspominałem. No to proszę bardzo, to materiał Telewizji Wielkopolskiej, który na antenie tego kanału nadającego w sieci INEA ukazał się jesienią 2019 roku. Popatrzcie, jak w pełnej okazałości wyglądał koniński elewator. A teraz inne nagranie Telewizji Wielkopolskiej, tym razem już z rozbiórki tej dużej części budynku. Aż łza się wokół kręci. No i zobaczcie, jaką maszyną to wszystko było wyburzane. Taki fajny chwytak urywał sobie kawałek po kawałku ściany wielkiego elewatora.
Jeszcze ciekawa rzecz taka, że ktoś tutaj coś sobie obliczał. Jakiś jest kwadracik z liczbami. Nie da się tego rozczytać już, bo ta kreda, chyba kredą to było pisane, już trochę straciła <laughs> swoją barwę. Ale ktoś pewnie coś tutaj próbował sobie obczaić. Może jak właśnie przywiesić jakieś różne elementy na dachu, jakieś kolejne maszty, bo widać, było ich tutaj pełno. To jakieś były, nie wiem, od internetu, od telefonów komórkowych. Kiedyś ten dach tętnił życiem. W sensie nie ludzkim, <laughs> nie ma co się śmiać, ale no w przenośni można powiedzieć, że <laughs> teraz chyba bardziej śmiercią. Chociaż, kto wie, więcej gołębi teraz niż kiedyś.
Mam dla ciebie pamiątkę.
Jaką? O, zobaczymy, będzie pamiątka.
Proszę bardzo,
Najlepiej jakąś... Tylko pytanie, czy zabieranie czegoś z urbexu to jeszcze urbex jest.
No nie do końca, ale jak wiesz, że zaraz zburzą.
No w zasadzie. A no prawda. <laughs> Mam rację. Czyli można sobie coś wziąć na pamiątkę. Chociaż tak naprawdę chciałbym jakąś antenę radiową. Ale ona jest po pierwsze zbyt duża, po drugie nie mam czym odkręcić, a po trzecie jakbym tu wszedł, to by wszyscy widzieli. I wtedy byłby dopiero przypał.
Okręg Poznań.
Już robi się ciemno i ledwo co widać. Teraz spróbuję pokazać z wielkim strachem, co tutaj jest przerażającego pod nami. Zrobiłbym zbliżenie, ale brakuje mi ręki i się boję. <laughs> Naprawdę to jest po prostu przerażające i straszne, jak może być taka wielka dziura pod nami. Chociaż tutaj nie było windy, to nie w tym miejscu była winda. Winda była... No my stoimy koło szybu windowego. O, jest tak ciemno, że nawet nie pokażę. Przerażające. Tu chyba?
Nie, jeszcze niżej.
Jeszcze niżej.
Chyba.
Może tu? To tu! Wow. No to dopiero jest przerażające, ale to lepiej nie podchodzić, bo <clears throat> chociaż jak to pokazać, jak nie podchodzić? <sighs> Ogromna dziura. Potem z dołu ją spróbuję pokazać. Jest świetna.
Dziura wyrąbana w ścianie. To jest kawałek w ogóle zawalonej jakiejś ściany.
Tak.
Coś fantastycznego. Ostatnie momenty tego budynku. O, okna. Z kratami. Po co robili kraty na wysokości wyższej niż przeciętny blok? Po co? Palenie wzbronione. Trzeba tu chwilkę pobyć jeszcze, bo jest niebezpiecznie pod takim względem, że tam ochroniarz chodzi na dole. Nie chcielibyśmy wpaść mu teraz w ramiona. Mogłoby być to trochę dla nas nieprzyjemne. Wiązać się pewnie z jakimś głupim tłumaczeniem, co my tu robimy, po co my tu jesteśmy. A my nic nie niszczymy. <laughs> To oni niszczą ten budynek, który ma zniknąć z krajobrazu Konina. Niestety. Szkoda, bo jest ładny, bardzo charakterystyczny. Szkoda, że nikt nie pomyślał, żeby to wyremontować, żeby coś tutaj fajnego stworzyć. Tylko tak perfidnie zostanie on wyburzony i skończy jak ta pochyła ściana w tej ciemności, której nie jestem w stanie nawet teraz pokazać. Bo nie mam lampy. Doszedłem do tego okna i teraz trochę może w końcu widać mnie. I tą wielką dziurę tam. Ciemno jest strasznie. Zaraz pójdziemy w dół i trochę tego budynku, póki jest jeszcze widno, spróbuję pokazać z dołu, bo naprawdę jest ciekawy i warty uwagi i opowiedzenia trochę, jak to kiedyś tutaj wyglądało, bo pamiętam dokładnie te momenty, kiedy elewator jeszcze całkiem dobrze funkcjonował.
Tego deszczyka.
No już na dole. Najgorzej wejść i najgorzej stąd wyjść. Ale zapada zmrok i trzeba było się jakoś ewakuować. Zaraz tam z tyłu może podejdziemy, to będzie dużo lepiej widać. No i teraz jakoś mnie tutaj jest trochę może bardziej widać. Jeszcze póki jest jasno. Naprawdę warto odwiedzić ten budynek. Drugi raz już ja to robię, kolega też.
Tak jest.
<laughs>
Jeszcze jak.
Ja niedługo go nie będzie. Miał zniknąć trochę szybciej, takie były pierwotne plany. Potem jednak zadecydowano, że ta wieża jeszcze trochę nam będzie stała i tutaj krajobraz Konina
Tu może lepiej. Bo tam dalej to jest, chociaż dobra, spróbujmy jeszcze.
nam urozmaicała. Po co ją zostawili jeszcze? Trudno powiedzieć. Zgoda na rozburzenie całego obiektu jest. Niestety, tak jak mówiłem, powstał w latach 50. Towarzyszył mnie od dziecka. Jest takim też symbolem trochę, bo już jako dzieciak miałem okazję bawić się w radiu, które nadawało z tego masztu i które mieściło się w budynku obok i bardzo szkoda, wielka szkoda, największa dla mnie, że nie można tam wejść do tego budynku, w którym było radio, bo na drugim piętrze, wiesz co, tu nie widać będzie dokładnie tego Co chciałem pokazać, jeszcze jakbyśmy dalej trochę przeszli, to by było super. Bo ten budynek stoi nienaruszony w tej chwili. I to, co najciekawsze, na drugim piętrze, w pomieszczeniach, gdzie mieściło się radio, gdzie tak naprawdę były trzy różne studia, bo były studia do produkcji też, reklam, tam było też studio telewizyjne. I ta telewizja, w której <laughs> pracowałem, wyniosła się 3 lata temu w inne miejsce, a tamte pomieszczenia zostały zamknięte. Nikt ich do tej pory nie wynajął i zamknięte pozostają do dziś.
Za daleko, Piotr.
Wiem, ale no jak inaczej pokażę tą dziurę, nie jestem w stanie, nie?
Musisz przejść tam bliżej płotu.
Bliżej płotu, ale są drzewa i trochę mi zasłaniają.
No tutaj i tak będą drzewa już dalej zarośnięte.
I kończąc już to <laughs> ten wywód, szkoda, że nie można wejść do tego biurowca elewatora, bo tam zostały zachowane pomieszczenia po radiu i po telewizji, meble, wygłuszenie tych pomieszczeń, gdzie były różne rzeczy nagrywane. Szkoda, ale elewator, najważniejszy cel wyprawy został osiągnięty już przeze mnie drugi raz, z czego bardzo się cieszę. I faktycznie chyba podejdę. Poczekaj, ja tu podejdę faktycznie pod płot, bo warto. Warto podejść pod płot i pokazać. I pokazać, może faktycznie kawałek dalej. I pokazać dziurę, którą pokazywaliśmy, będąc u góry na piętrze. Ta wielka koparka. No bo tak to można nazwać. To była taka koparka z ogromną, długą łychą sięgającą po dach. Ona sobie tak... O, jeszcze bliżej. Ona sobie tak odczepiała kawałek po kawałku te cegły. Cegły ze zbrojeniem. I tak oto wyburzyła budynek. A właśnie, bo przy tym terenie miałem też okazję jeszcze zanim w ogóle wszedłem na elewator, miałem okazję tutaj pić sobie sok, a inny kolega pił piwo. Tutaj ten cały teren to jest miejsce, a może nie, tam. To jest miejsce, gdzie stał elewator. Faktycznie ten obiekt, w którym było zboże przechowywane i pozostała po tym ta wielka dziura, którą tam w pewnym momencie starałem się pokazać. Jeśli coś mi z tego pokazywania nie wyszło, to przepraszam, bo nagrywane jest to oczywiście telefonem. Trochę, nawet wręcz bardzo amatorsko. No ale cóż. I tutaj, wzdłuż tego płotu, przy którym byliśmy, o, tak jak ta moja ręka tutaj, on sobie właśnie idzie. Kurde, kałuża taka, że trzeba jakoś obejść. Wzdłuż tego płotu z tej strony podjeżdżały sobie pociągi i zboże było do wagonów zsypywane. Po drugiej stronie też były tory i też podjeżdżały pociągi. Z jednej i z drugiej strony elewatora, z jednej i z drugiej strony tej wieży.
A przede wszystkim budynku, tego dużego budynku, którego nie ma, który był tutaj, właśnie w tym miejscu, który przylegał do wieży. Podjeżdżały sobie pociągi, było zsypywane zboże, które wcześniej było zabierane z ciągników od rolników, a jeszcze wcześniej podejrzewam, że i końmi tutaj przyjeżdżali. No bo lata 50. to jeszcze był okres, kiedy spokojnie tutaj rolnicy dookoła Konina wozami zboże przewozili. O, szkoda, że już się tak ściemniło. Nieupoważniony wstęp wzbroniony. Ja od dziecka nie lubię zakazów słuchać i tym razem też zgrzeszyłem. Ale popatrzmy tutaj. Ten nie, kurde, szkoda, że jest tak źle widać, ale ten cały wielki dół, w którym jest woda, to jest miejsce, w którym był elewator, była piwnica. I szkoda też, że jest ochroniarz, bo jeszcze kilka miesięcy temu tu nie było ochrony. Nie było ochrony i można było sobie legalnie podejść i zobaczyć piwnicę pod wieżą. Bardzo fajną, jeszcze z kawałkami, z jakimiś resztkami zboża. Tutaj strasznie jest ciemno, ale widać miejsce, gdzie byliśmy. Piętro. Tutaj jest dość mocno wyłupana ściana. Z tamtego miejsca starałem się już wcześniej pokazać obraz z góry. W każdym razie wieża jest tak wysoka i tutaj, o, tu. Gdzie jest mój paluch? Tutaj. Coś przerwało, ale dobra, <laughs> kontynuacja. Ten właściwy obiekt, który był elewatorem i który został już wyburzony. Jest widać taki odcisk tego budynku na tej ścianie, zupełnie inna cegła. I szkoda też, że jest tak ciemno, bo pokazałbym te piękne zdobienia, które jeszcze zostały przy dachu, ale też w sumie przy wszystkich oknach tutaj wzdłuż tej wieży elewatora. No i jest też maszt radiowy, przy którym u góry byliśmy jeszcze kilka minut temu i te niezapomniane chwile warto było naprawdę utrwalić, bo tego obiektu już niebawem w ogóle nie będzie. To centrum logistyczne, które się tutaj mieści, zostanie rozbudowane. Biznes okazał się ważniejszy niż fajny, sentymentalny obiekt na mapie mojego kochanego miasta. No niestety nie przynosił on zysków od lat. I tak kończy na tym świecie zmaterializowanym wszystko, co nie przynosi zysków, wszystko, co się nie opłaca, jest degradowane, likwidowane, zastępowane czymś, co daje zysk. Szkoda, że ludzie tak bardzo lubią pieniądze. A jeszcze to tutaj udało mi się jakoś tam ująć, chociaż robi się naprawdę ciemno. To jest właśnie ten budynek, biurowiec elewatora. I fajna sprawa jest taka, że tak. Znowu paluch. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No pięć, jak nie sześć. Pięć na pewno okien. To są te okna, gdzie mieściło się Radio 66, potem Radio Flash, Planeta. Potem Planeta została przeniesiona z góry na dół.
A już jak Planeta istniała, to w tych tutaj oknach mieściła się telewizja Konin, potem telewizja Wielkopolska, która przejęła całe to piętro. Na dole już mieściło się Radio Planeta, potem Radio Z Gold i Melo Radio, które było tutaj do czasu, aż zostało wygonione przez właściciela tego terenu z zamiarem wyburzenia budynku. A co jest jeszcze ciekawsze? Tutaj ta druga część, o tu, ta część była częścią mieszkalną. I najlepsze było to, że kiedy jeszcze w radiu, pamiętam w 2005 roku, jak mieliśmy audycję, były otwarte okna, bo nie było wtedy jeszcze klimatyzacji, no to było bardzo często słychać kury. Coś niesamowitego. Ludzie sobie tutaj, za tym budynkiem z tyłu, hodowali kury, żeby rano wstać, zjeść jajka i rozpocząć fajny dzień. Tutaj znowu w tym budynku były różne magazynki. My mieliśmy taką rupieciarnię z telewizji, bardziej jakieś tam graty właściciela. No i tu jest elewator.